Decyzję podejmuje każdy z nas. Ja, wy widzowie, ten jeden wścibski sąsiad spod piątki, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o głupich decyzjach twórców gier. I tak, to jest też swego rodzaju kontynuacja mojej serii na TikToku. A, nie znasz mojego TikToka? No to nie musisz go obserwować. Ale za to musisz zasubskrybować ten kanał po więcej takiego kontentu. Dobra, już, już, zacznijmy. Pierwszą rzeczą, jaką chcę omówić, jest nasza ulubiona gra Fortnite. Bo widzicie, może wiecie lub nie, ale Fortnite jest tak jakby polską grą. No zdziwienie teraz pewnie macie. Tak, na początku gry Fortnite, a bardziej Fortnite Ratowanie Świata, robiło polskie studio People Can Fly. I właśnie o tym studiu sobie porozmawiamy. Ale dobra, od początku. Twórcy chcieli połączyć Call of Duty Zombies oraz Minecrafta. I myśleli, i myśleli i tak wpadli na pomysł zrobienia gry Fortnite. Fort od budowania bazy, aka fortów, a Night o bronieniu go w nocy. Genialne. Gra została ogłoszona na Game Awards czy jakimś innym show, nie wiem w sumie. I gra była takim sukcesem, że praktycznie nikt w to nie grał. Więc People Can Fly, widząc, jak ta gra sobie do dupy poradziła, opuścili produkcję. Więc Epic Games również, widząc porażkę tej gry, postanowili lekko zmienić zamysł, no i z racji tego, że gry typu Battle Royale zdobywały coraz większą popularność, no to Epic wpadł na pomysł, aby zamiast gry na podstawie Call of Duty Zombies oraz Minecraft dać PUBG oraz Minecraft. Genialne. Początki były trudne, ale w 2017 gra osiągnęła niemały sukces. No dobra, osiągnęła ogromny sukces i zarobiła miliardy. I teraz postawcie się w roli studia People Can Fly. Nie dość, że stracili pieniądze, nie dość, że stracili czas, no to jeszcze stracili szansę na zarobienie kilku dublunów. Nawet nie kilku, kilku miliardów. I możecie też porównać tą sytuację z tym, co było z Notchem, jednakże jeśli dowiemy się o kontekście dwóch sytuacji, no to jest różnica. Dobra, teraz cofnijmy się w czasie do pięknej, wiekopomnej gry i pięknej cutscenki. Co? Ja nic nie zrobiłem. Skyrim była to gra, która miała pełno dziwnych mechanik, które jakoś sobie działały, ale czasami nie do końca. Iż w tej wiekopomnej cutscence niektórym ludziom się ta cutscenka kompletnie skiepściła. I to nie skiepściła, wszystko się po prostu wywalało. Ale dlaczego? I teraz nigdy byście tego nie zgadli. Pszczółka. Tak, pszczółka. Pszczoła, która gdzieś tam sobie spokojnie przelatywała, miała ustawioną kolizję na 2 miliardy. A Batmobil 3000, kiedy uderzył w tą małą pszczółkę, wypieprzało go po prostu do innej galaktyki. Więc następnym razem lepiej uważajcie, gdy widzicie pszczołę na drodze. Nigdy nie wiadomo, czy nie chce was potajemnie zniszczyć. Teraz kolejna głupia decyzja, o której trochę osób mnie prosiło, żebym omówił. Overwatch 2 była to piękna gra, szczególnie że po 4 dniach od wydania ta gra została najgorzej ocenioną grą na platformie Steam. Ale jak? Twórcy obiecywali pełno nowości, a zrobili nic. Dla większości Overwatch nie był nową grą, tylko update'em graficznym, ale najgorsze było to, że po 8 latach zapowiedzi trybu PvE 8 latach twórcy postanowili wszystko wypieprzyć do kosza i dać graczom pakiet, który nie jest warty swojej ceny. Genialne. Po tych incydentach Blizzard zyskał reputację gorszą niż EA, a wiecie, jaką reputację ma EA. Poskutkowało to tym, że gra obecnie radzi sobie gorzej od Team Fortressa. Tak, Team Fortressa, gry z 2007 roku. No i jak wcześniej wspomniałem, jest to najgorzej oceniana gra na Steam. FNAF, kuźwa FNF, przepraszam. O tej grze już nagrałem odcinek, więc możecie sprawdzić. FNF to gra, której głupie decyzje mógłbym wymieniać godzinami, ale jedynie powiem o jednej, mianowicie update'y. Bo niektóre update'y w tej grze były dosyć słabe. A pytacie, jakie update'y? No to dobrze, bo skłamałem. Nie było żadnych update'ów. Bo twórcy postanowili sobie dać tyle pracy, że od jakichś 2 lat nie dostaliśmy żadnego update'u albo cokolwiek. Znaczy niby jest ta cała zapowiedź 8 weeku, ale po 2 latach? Serio? Jeden week przez 2 lata? I już od roku są jakieś zapowiedzi i dalej nic nie wyszło. I nie, że nie lubię FNF-a, bardzo lubię tą grę i czasami gram sobie w jakiegoś fajniejszego moda, na przykład Indie Cross, do którego ostatnio sobie powróciłem i jest świetny, polecam zagrać. Teraz będzie gra, która była tak popularna, że każdy chyba w nią grał. Among Us. Była to gra, która miała więcej głupich decyzji niż dobrych, ale teraz wymienię kilka z tych głupich. Mianowicie mało update'ów, słabe update'y, mało zmian, słabe zmiany. Jakby Among Us cierpiało na pewien przypadek, mianowicie wiele z ich decyzji było słabe, jak na przykład dodanie quick chatu oraz, o czym sobie porozmawiamy, Airship. Była to mapa, na którą wszyscy mieli hype. Sama mapa wyglądała świetnie, no i wszyscy czekali na ten update. Pominął już fakt, że update wyszedł wtedy, kiedy gra sobie leciutko upadła, no to sama mapa nie była rewelacyjna. Wiele osób mówiło, że jest zbyt duża, zbyt skomplikowana, no i tak dalej. Ale nie tylko ten update wykończył grę, ale również ich brak. Jakby co tu dużo mówić, do Among Us na razie dropnęła tylko jedna mapa. Oczywiście są dobre zmiany, ale wyszły one dopiero po upadku. I tak, zdaję sobie sprawę, że Among Us robiło 3 osoby. No i też chciałbym wspomnieć o Among Us VR, którego zrobienie było dobrą decyzją, ale była ona słabo wypromowana. Mianowicie gra podczas premiery miała 300 użytkowników, a teraz około 18. Dla porównania Among Us ma 4000. No ale dobra, już skończę narzekać na tą grę, bo zaraz mnie dojedziecie. Dzięki wielkie za oglądanie. Też chyba z tego powstanie jakaś seria, ale jeszcze nie wiem. No i też w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale w końcu jestem regularny. <laughs> Ja nie wiem, jak to się stało. Oraz prawdopodobnie za kilka dni powstanie film o pewnym atramentowym koleżku.